Dawid zwołał do Jerozolimy wszystkich książąt Izraela, przywódców plemion odpowiedzialnych za oddziały służące królowi, tysięczników i setników, zarządców ziemi oraz stad należących do króla i jego synów, urzędników oraz dzielnych i wybitnych ludzi. Król Dawid wstał i powiedział do nich: Posłuchajcie mnie, bracia i mój ludu. Zamierzałem zbudować dom odpoczynku dla Arki Przymierza Pana, będącej pod nóżkiem Boga, i podjąłem przygotowania do budowy. Bóg jednak powiedział mi, nie zbudujesz domu dla mojego imienia, bo byłeś wojownikiem i przelewałeś krew. Pan Bóg Izraela wybrał mnie z rodu mego ojca na króla Izraela na zawsze. Judę wybrał na przewódcę z potomków Judy ród mego ojca, a spośród synów mego ojca spodobało mu się uczynić królem całego Izraela mnie. Pan obdarzył mnie wieloma synami, a spośród nich wybrał Salomona, aby zasiadł na tronie, z którego Pan króluje nad Izraelem. Powiedział do mnie: Salomon, twój syn. Zbuduje mi dom i dziedzińce, ponieważ Jego wybrałem, żeby był mi synem, a ja będę mu ojcem. Utwierdzę Jego panowanie na zawsze, jeśli będzie wiernie wypełniał moje przekazania i prawa, jak to jest dzisiaj. Teraz zatem, wobec całego Izraela, zgromadzenia Pana i wobec naszego Boga, zwracam się do Was. Zachowujcie wszystkie przykazania Pana, Waszego Boga i rozważajcie je, abyście mogli posiadać tę bogatą ziemię i przekazać ją Waszym synom po wieczne czasy. Ty zaś, mój synu Salomonie, poznawaj Boga, Twego Ojca i służ Mu szczerym sercem i z wielką gorliwością. Pan bowiem poddaje próbie wszystkie serca i zna wszystkie zamierzenia. Jeśli będziesz go szukał, odnajdziesz go, lecz jeśli go opuścisz, on odrzuci cię na zawsze. Zobaczysz teraz, że Pan wybrał Cię, abyś mu zbudował dom jako miejsce święte. Bądź mocny, abyś mógł tego dokonać. Dawid przekazał swemu synowi Salomonowi plan przedsionka świątynnego i plan domu. Jego skarbców, górnych i dolnych pomieszczeń, dziedzińców oraz plan płyty przebłagalnej. Ponadto przekazał plany wszystkiego, czym został natchniony: dziedzińców domu Pana, wszystkich otaczających go budynków oraz skarbca świątynnego i skarbca nadary. Podział kapłanów i Lewitów, wszystko, co dotyczy służby w domu Pana. I wszystko, co odnosi się do sprzętu domu Pana. Dał złoto na naczynia liturgiczne, odpowiednio do ich przeznaczenia w kulcie, oraz srebro potrzebne na naczynia stosowane do ich zastosowania w kulcie. Dał także stosowną ilość złota na świeczniki i ich lampy, oraz odpowiednią ilość srebra na świeczniki i ich lampy, zgodnie z wagą każdego świecznika i jego lampy. Oraz stosownie do używania każdego z nich. Wyznaczył potrzebną ilość złota na stoły chlebów poświęconych i srebra na każdy ze srebrnych stołów. Ustalił ilość czystego złota przeznaczoną na widelce, czary, puchary oraz ilość złota i srebra na naczynia liturgiczne, według wagi każdego z nich. Określił ilość najczystszego złota na ołtarz kadzielny oraz ilość złota na budowę złotego wozu dla cherubów, które swymi rozportartymi skrzydłami osłaniają arkę przymierza pana. Wszystko to zostało mu przekazane na piśmie pochodzącym od pana, aby dobrze zrozumiał to, co dotyczyło realizacji planu. Dawid powiedział do swego syna Salomona. Bądź mężny i wytrwały, doprowadź do końca to dzieło. Nie obawiaj się i nie przerażaj, bo Pan, Bóg, mój Bóg jest z Tobą. On cię nie opuści ani nie porzuci, dopóki nie dokończysz wszystkich prac, tak aby w domu Pana można było pełnić świętą służbę. Oto oddziały kapłanów i Lewitów, gotowych do służby w domu Bożym. W każdej pracy będą przy Tobie ludzie doświadczeni w różnych dziedzinach, a wszyscy przywódcy i cały naród będą słuchać Twoich rozkazów.